Hej, witam was na kolejnym odcinku z Stardew Valley. Mm, sprawdziłem sobie i ta sowa ma szansę wystąpienia w postaci eventu mniej więcej pół procenta szansy. Więc muszę przyznać, że mamy niezłego farta. No bo na dwadzieścia osiem dni wychodzi nam ile? Z czternaście procent szansy? A skoro mieliśmy dwa, jakby dwie pory roku, to dwadzieścia osiem dni plus dwadzieścia osiem dni to jest pięćdziesiąt sześć chyba. <laughs> Więc jeśli to jest pięćdziesiąt sześć, to oznacza, że mieliśmy dwadzieścia osiem procent szans, żeby ona się tu pojawiła. Plus te trzy dni powiedzmy, czy tam dwa, nie? Ale no mimo wszystko. Mała szansa na to była, bo dwadzieścia osiem procent szans to jest mało, a pamiętając, że to jest codziennie po pół procenta, a nie raz w roku na powiedzmy te dwadzieścia osiem, no to tym bardziej. E, no, tak czy inaczej, mm, witam was w kolejnym odcinku i zaczynamy, zaczynamy sobie od podlewania. Byłem u grzybów? Byłem u grzybów. E, w sensie, no nie wiem, nie skupiłem się jakoś zbytnio na tej czynności, zrobiłem ją bardzo automatycznie i musiałem się upewnić. Tak czy inaczej, podlewamy sobie wszystkie roślinki. Powinienem mieć dzisiaj mnóstwo kukurydzy do zebrania. Tak mi się wydaje. Ale wiecie, jedno, że mi się wydaje, a drugie, czy tak faktycznie będzie. Ja oczywiście mam nadzieję, że tak będzie, ale no cóż, różnie bywa. No ale nie, no już tyle czekam, to na pewno musi w końcu być, prawda? E, poza tym mamy tysiąc dwieście kasy, więc myślę, że kupimy sobie jeszcze trochę dyni, ale nie wiem, głowy nie dam. Mm, swoją drogą, napiszcie mi proszę w komentarzu, jeśli wiecie, czy jest jakaś jesienna roślinka, którą muszę sobie, e, że tak powiem, odłożyć na zapas, bo na przykład e, ktoś będzie jej chciał do questa, nie? O, dziękuję za catfisha. E, Marni. Widzicie to? Zadanie na amarant. Wiedziałem, że będzie coś takiego. Po prostu wiedziałem. Znaczy dosłownie wiedziałem, ale nie, nie spodziewałbym się, żebym to, żebym to pamiętał, a tu się okazuje, że pamiętałem. Tylko skoro tam jest potrzebne dziesięć amarantu... A, nieważne. Um, Catfisha sobie sprzedam, bo no nie potrzebuję go zbytnio. Catfish to był chyba sum, jak się nie mylę. Um, sprzedamy sobie grzybki i to chyba ty-, tyle. Podlejemy sobie jeszcze kukurydzę, rzecz jasna. I uwaga, czy wyrosła? Wyrosła, pięknie. Oj, oj, oj. Ile z tego będzie kasy? Ohoho. No to zbieramy.
Mamy już pięć złotych kukurydz z łącznie z trzydziestu zebranych kukurydz mamy dziesięć złotych. To nieźle. To się niezła statystyka. Dobra, jak zbieramy od lewej strony, to, to trwa to dłużej, więc będziemy zbierać od... Yy, znaczy z lewej, yy, z prawej strony. Yy, łącznie tej kukurydzy... Jestem ciekaw, jaka jest yy, statystyka złotych na całą resztę. W sensie na ogólnie yy, liczbę pól. Dobra, łącznie mam ich... Mm, sześćdziesiąt... siedemdziesiąt jeden? Mam siedemdziesiąt jeden, a dwadzieścia z tego to są złote. Myślę, że dobra statystyka. I pomyślcie, ile ja z tego będę zarabiać w ciągu tej jesieni. Bo to jest dopiero pierwszy zbiór, a ja takich będę mieć jeszcze, nie wiem, z pięć, sześć, może więcej. Nie no, więcej raczej. Chociaż czy więcej? sześć zbiorów na dwadzieścia osiem dni. Hmm. To by oznaczało zbiór co... sześć zbiorów. Kurczę. Nie wiem, czy teraz to tak na szybko obliczę w głowie. Hmm. Musiałbym się nieco skupić. Hmm. sześć zbiorów na dwadzieścia osiem dni oznaczałoby, że musiałbym mieć zbiory co mniej więcej cztery pięć dni. Myślę, że to jest możliwe. Więc kto wie, może się uda mieć te sześć zbiorów? O ile dobrze policzyłem, rzecz jasna, nie? Bo ja się mogłem tam pomylić. Nie dość, że jestem na nagraniu, to jeszcze ee, nie, ten, nie jestem jakoś rozgrzany zbytnio dzisiaj, więc mogę nie myśleć w pełni. Jakkolwiek to nie brzmi. E, mamy już trzy jabłka swoją drogą, więc całkiem nieźle. Czy Marnie lubi jabłka? Powinna lubić, bo ono, ona ma to w swoich prezentach, że tak powiem. Sadzonek widzę, że więcej żadnych nie mam, ale będę mieć dużo sadzonek, jakbym tylko zdobył te hazelnut. A nie mogę tego zdobyć, bo coś mi yy, życie próbuje uprzykrzyć. Chciałem powiedzieć, że życie chce mi uprzykrzyć życie, ale to trochę mało ma sensu.
Podlewamy kota, rzecz jasna. Ta statuetka... Hmm. Przeniosę ją, żeby nie było. Gdyby miała się pojawić jeszcze jakaś kolejna. Bo z tego, co czytałem, musi być wolne miejsce. Nie wiem, czy akurat tutaj to miejsce musi być wolne, ale no wiecie. Przezorny zawsze ubezpieczony, nie? Czy jakoś tak. Um, sprzedamy dwadzieścia złotych. Jezu, ile to będzie kasy. Um, myślę, że jesteśmy w stanie zarobić dziesięć tysięcy z tego. Ale zobaczymy. W sensie z tego, no ogólnie po dzisiejszym dniu myślę, że jesteśmy w stanie tyle zarobić. Mm. Idę po materiały. Musimy mieć materiały. Pójdziemy do Robin i kupimy silos. Jeden silos kosztował chyba pięćset, jak się nie mylę. Chyba. Um, drewno, kamień i lecimy. Glina. Widzicie, prawie bym zapomniał. dziesięć sztuk. Dobra. To też swoją drogą jest takie, że kurczę, płacimy jej e, cztery tysiące za wybudowanie głupiego kurnika, który zajmuje jej, którego wybudowanie zajmuje jej raptem trzy dni. I za to płacimy cztery tysiące. I jeszcze to są nasze materiały. To też jest ważne do podkreślenia. Więc ona tam tylko po prostu stuka młotkiem. Fakt faktem robi to dzień i noc, ale jednak stuka młotkiem tylko. Drewna ci nie dam może, ale pogadam z tobą. Ble. No, ty też jesteś ble. Dobra, idziemy i ten. Mam nadzieję, że ten silos kosztował pięćset? W sensie inaczej. Maksymalnie tysiąc. Stówę, ale koper. O Jezu, to się władowałem na minę. Przecież ja nie mam kopru. No to idziemy do jaskini. Tylko to oznacza, że już dzisiaj silosu nie zrobię. Szkoda. Dobra. Nie wiem, co wy tak się zebraliście, żeby akurat teraz patrzeć w taflę wody. No ale cóż. Nie ingeruję w to. Mm, pyk.
I które już pięterko swoją drogą? dziewięćdziesiąte piąte, wspaniale. Um, mieczyk i bijemy. Pyk, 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 pyk. Jezu, ile on ma życia. Um, kolejny. Ciach, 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 ciach. Bosko. Mm, mixed seeds. Mm, tu nic ciekawego. Dobra, kopiemy. Bo widzę, że inaczej nie znajdę przejścia. O! Idealnie. I jeszcze kolejne przejście zaraz po tym. No, normalnie lepiej być nie mogło. Dobra. Dwa Void Essence'y. Miło. Mm, jeśli wam pad brzęczy, to możecie mi napisać w komentarzu, czy to jest słyszalne, bo ja nie wiem właściwie. Mogłem sprawdzić na, yy, po odcinku, ale wiecie. Zapewne zapomnę albo coś tego typu. Poszedłem po miedź, po czym poszedłem sobie na takie niskie poziomy. Jestem geniuszem normalnie. Ale już poszedłem, no kurczę. Głupio byłoby to stracić teraz, nie? Bo już dwa poziomy prawie przeszedłem. No chodź tu, co uciekasz? Chodź tu, ty też. No. Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź. Nie będziemy się obijać. Po prostu cię ścisnę. Um, trochę złota może. Gorączka złota wręcz. Idziemy sobie na kolejne pięterko. Um, bierzemy mieczyk, bo już widzę, że czeka na mnie slajmik jakiś. Krytyk za sześćdziesiąt. Od razu przejście w ogóle, też fajnie. E, a akurat setne piętro jest bardzo ważne, tak powiem, więc chętnie się tam udam. Dlatego nawet dobrze, że nie pomyślałem zbyt długo nad tym, dlaczego idę na to piętro, skoro szukam ten... Um... O, spoko, batwingi się przydadzą, kolejne, już leci. Dawaj, dotuj mnie swoim dropem. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. No dajesz, dajesz. Pyk, pyk, gotowe. Dużo mobów, fajnie, bo to może oznaczać, że bardzo łatwo dostanę mm, coś ciekawego. W sensie coś ciekawego, no przejście z nich po prostu.
Dobra, rozwalony. Kolejny rozwalony. Jeszcze jeden rozwalony i slajmik rozwalony. O, widzicie, o tym mówiłem, przejście. Dokładnie tak jak chciałem. To się odbija? To ciekawe. Ojojoj, jak on mnie tym trafił? Dawaj, slajmik, chodź tu, no. Ja pamiętam, że ten mag pseudo potrafi nałożyć jakiś efekt, że ja więcej obrywam od mobów, więc wolałbym tego uniknąć podczas walki z jakimś mobem. Dobra, jeden pokonany. Ten się nie rusza, ten też się nie rusza. Jest jakiś błąd? No, raczej nie powinien tak stać w miejscu jak słup. Dobra, ciebie też pojedziemy. Nie ukrywam, fajnie by było, gdyby ten koper jeszcze udało się dzisiaj zdobyć, ale no nic nie gwarantuję, nie? A kopru mi akurat mocno brakuje. Po prostu czekam na ten etap w grze, gdzie już nie będę potrzebować kopać kopru, a sobie po prostu go kupię, bo będę tak obrzydliwy, bogaty, nie? Po prostu doczekać się nie mogę. Super. Wykopiemy sobie akwamaryn, bo czemu nie? Oczywiście jest akwamaryn. Energii mało, no ale cóż. Oj, oj, oj. Nie lubię tego yy, rodzaju jaskini, ale przynajmniej mam gwarantowane przejście na końcu chyba, z tego co pamiętam. A może nie? N- nie wiem. Nie chcę powiedzieć czegoś, co jest nieprawdą, nie? Ale mogę też się pomylić równie dobrze. Każdemu się zdarza. Um, hmm, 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 hmm. Ciach, ciach. O, tam są te latające głowy. Mi one strasznie księżyc przypominają, nie wiem czemu. Jakiś taki ry- ryjek mają. Co on robi? On niszczy ten kamień? Czy co? Hmm. Ojojoj. No dobra, to było ciekawe. Odpuszczę sobie go na razie. Zjem coś. Mm, może robaki, jakbym mógł zjeść, byłoby fajnie. Um, Blackberry? Hmm. Nic więcej zbytnio nie mam. A nie chcę zjadać ostatnich sztuk. Wow! E, Squid Ink? Co jest? Dziwne. W sensie dziwny drop, ale okej. Spoko. One są na hita w ogóle, co jest z nimi tak? Ale mam przejście, to dobrze. Mam dwa przejścia. Nie mogę tam przejść! Boże, ale mnie urządzili.
No dawaj tu, chodź tu. Chodź, no, super. Ale ja tu nie mogę teraz przejść przez to. Ale głupie. A ja chciałem iść na środek i co teraz? A, nieważne. Pff. Tak czułem, że te kopalnie nie są zbudowane właśnie pod to, żeby ktoś mógł się zablokować, więc yy, wykopałem jeszcze ten kamyczek. Dobra. Pyk. Ała, ale mi przyfasolił. Um, Blackberry. Zjem też tą śliwkę, niech już będzie. Albo jabłka zjem. Zjem sobie jabłuszko jedno, zjem sobie jabłuszko drugie i szarżujemy tam na środek. Chociaż może powinienem po prostu sobie odpuścić i iść do przejścia? Nie wiem. O, tu mam przejście, to nieważne. Dobra, unikam tego slajma i tyle. Nie będę się z nim męczyć. Super. Pyk, pyk, kopiemy. Czy tam jest sens iść? No kurczę, chciałbym. Pyk, pyk, pyk. Ostatnie. Dobra, uciekamy. I idę do przejścia. Muszę zdążyć. Jest dziewięćdziesiąte dziewiąte piętro. Jakbym mnie spowolnił, to chyba bym nie wyrobił, nie? Dobra, jest. Udało się. I co mamy? O! Już! Myślałem, że to jest na ostatnim piętrze. No i powiększył nam się limit energii. Cudownie. Stardrop, juhu. Mm. Mój maksymalny poziom energii powiększył się. Super. I tu mamy jeszcze wodę, w której mogę po-, e, sobie połowić ewentualnie, ale nie chcę zginąć w kopalni, znaczy zasnąć, więc szybko wy-, wyjdziemy chociaż z niej, żeby nie było. Tu sobie mogę już zasnąć, obojętnie mi. No. Nie posprzedawałem rzeczy dodatkowych, ale... Kombat! A właśnie, jeśli za zebranie tylu kukurydzy nie zdobędę levela, to się obrażę. Za farming, w sensie za level farmingowy. Eee, no. O, nie dostałem, no to dobrze wiedzieć. Oj, oj, oj. Myślałem, że ta kukurydza da mi trochę więcej, muszę przyznać. Znaczy, no, wiecie, tragedii nie ma, nie? Bo to i tak jest dużo. A ja tą jeszcze kukurydzę jutro dostanę. Znaczy jutro, dzisiaj właściwie, bo już jest następny dzień, czwarty. Ale no mimo wszystko liczyłem, że jednak dostanę mech. Proszę, jakiś deszcz. Oczywiście, że nie. Musi być wiecz-, wiecznie, wietrznie. Very happy today. Pójdziemy dzisiaj znowu do kopalni? Może. Mm, hmm, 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 hmm.
To było dziwne. Chociaż nie no, w sumie przeczytam to, o co z tym chodzi. Um, hmm, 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 hmm. A. Mm, tu chyba chodzi o to, że mogę sadzić... Nie, to jest na jakiś event. Grange Display. I wszystko jest punktowane. dziewięć rzeczy najlepszych jakości, do talentów. Eee, wysoka wartość. Mm, różnorodność. Ryby, minerały. E, Ariston Goods, jakby to fajnie przetłumaczyć. No to takie wiecie, tam jakieś różne malinki i takie tam. Owoce, warzywa i wszystko co dobre masz. No. Mm, hmm, hmm, hmm. Czy mamy tu coś ciekawego? Tu widzę, że wszystko ładnie rośnie powoli. Mm, hmm, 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 hmm. Tam to już zaraz będzie idealnie tak, jak chciałem, żeby było. Mm, hmm, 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 hmm. Tutaj nie urosła mi kukurydza, co ciekawe, ale tutaj mi urosła i to mnie cieszy. E, jest też jabłuszko. Hmm, hmm, hmm. No. Na dzisiaj to chyba tyle. Ja też kończę chyba tą sesję nagrywania, bo już nie ukrywam, jestem trochę zmęczony tym. E, no, także pamiętajcie, że jeśli podobał wam się odcinek, to możecie zostawić łapkę, albo subskrypcję, komentarz, albo wszystko, jak wam, że tak powiem, dusza zapragnie. Mm. No i wyczekujcie następnych odcinków i papatki.